Ach, ta pomysłowość Polaków mnie ona nie zaskakuje już. Ale tak a propos to serwusik w ogóle wszystkim i otrzymałem takie zestawy głośnikowe Altus sto czterdzieści. Na szczęście w oryginale, ale jak widzicie, dosztukowane są zawieszenia w głośniku niskotonowym. Ja oczywiście tutaj nikogo nie będę negował za taki pomysł, ale no cóż, pomysłowość nie zaskakuje mnie w ogóle w tym narodzie. Pomysłowość, jak i zaradność za-, w, w obu przypadkach, gdyż tanim kosztem można sobie stworzyć zawieszenia, ale jak mówiłem, troszeczkę ten pomysł taki jest do bani, bo bądźmy szczerzy, tutaj między innymi membrana została sobie poklejona właśnie w taki sposób, a nie inny, w jednym i drugim głośniku niskotonowym, gdyż wiadomo, że zawieszenia po jakimś czasie niestety uległy utlenieniu, zgniciu, czy tam zbutwieniu, jak zwał, tak zwał, różne, różne określenia na to są. No cóż, niestety, ale będzie trzeba tutaj ładnie podgrzać, tak żeby nie zostały ślady taśmy na membranie. Ja już widzę, że troszeczkę będzie, e, przebarwiona ta membrana, ale z jednej strony nie będę tego wymieniał, gdyż, e, jest to oryginał, jest do uratowania, aczkolwiek nie ma co też ingerować w głośniki jak najwięcej, gdyż regeneracja polega na tym, że wymaga ona jak najmniejszej ingerencji w głośnik, jeśli reszta podzespołów jest sprawna. Ja to oczywiście jeszcze zweryfikuję sobie, posprawdzam, tak żeby głośniki mogły działać sobie bezproblemowo i bezawaryjnie przez kolejne naście lub kilkadziesiąt lat. Zależy też w jakim, w jakich warunkach one zos-, będą przechowywane przez właściciela, aczkolwiek zakupione zostały w latach dziewięćdziesiątych, bo to już jest, y, nowa seria, można powiedzieć, Altusów sto czterdzieści, tak zwane Gold, ale między innymi można to rozpoznać właśnie w wersji Altusów poprzez, jak widzicie, śrubki, które mają główkę Philipsa, czyli czterokątna, znaczy się nie może czterokątna, ale z czteroma rowkami, tak jakby na śrubokręt. Jak widzicie, właśnie takie oto śrubki zastosowane i prawdopodobnie z lat, ja myślę, że to jest połowa lat dziewięćdziesiątych, aczkolwiek mogę się tutaj mylić. Może ktoś z Was ma informacje odnośnie tych właśnie zestawów głośnikowych, od którego roku dokładnie montowano takie, a nie inne śrubki. W każdym razie Altusy jak Altusy, przez większość uznawane za kiepskie zestawy głośnikowe. Ja się tutaj wypowiedziałem już mnóstwo razy, powtórzę to po raz kolejny, Altusy drugiej, y, serii, generacji były Zaprojektowane dla klienta na zachodzie, a wtedy królowała muzyka typu disco, jak i muzyka, wszelkie odmiany rocka i do, i do tego się właśnie sprawdzały dość dobrze, bo miały właśnie tą wysoką, ostrą bardzo yy, górę pasma przenoszenia. Ten głośnik tubowy, jak widzicie, jest jaki jest, G D W T dziewięć przez osiemdziesiąt. Pierwsze zestawy głośnikowe Altusów właśnie drugiej serii miały G D W T dziewięć przez czterdzieści przez trzy w roku dziewięćdziesiątym, przepraszam, nie dziewięćdziesiątym, ale osiemdziesiątym trzecim. Były produkowane od roku osiemdziesiątego trzeciego, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego, prosta zwrotnica. Przetworniki jakie są, takie są, G D M osiemnaście przez osiemdziesiąt, w tym wypadku średniotonowy i niskotonowy G D M trzydzieści przez sześćdziesiąt przez jeden w wersji sześcioomowej z sześcioomową cewką. Chcesz dołączyć do mojej grupy o audio na Facebook? Wpisz w wyszukiwarkę zaznaczony tekst na niebiesko i wyślij prośbę. A tutaj jeszcze od tyłu właśnie pokażę odnośnie produkcji, z jakiego okresu są. Jak widzicie, to są już lata dziewięćdziesiąte. Dobre, bo polskie naklejka. Czy dobre, czy polskie? Polskie na pewno, ale czy dobre, to już pozostawiam do indywidualnej oceny. Każdemu się podoba co innego. Aczkolwiek, jak mówię, Altusy zostały drugiej serii zaprojektowane jak zostały i nie ma co tutaj hejtować konstruktorów, chociaż niektórzy się ze mną nie zgodzą, ale to już moje indywidualne, subiektywne odczucie oraz moja własna ocena, jak i opinia, która jest potwierdzona gdzieś tam w rozmowach z rozmowami z różnymi ludźmi związanymi właśnie z Tonsilem. Pytanie do Was, czy chcecie odsłuch potem, kolejny film, następny po naprawie głośników, co już film z, z Altusami sto czterdziestkami został opublikowany na moim kanale. Piszcie o tym w komentarzu. Jeśli chcecie, to nagram oczywiście taki film, który będzie poglądowy, nie będzie miał wspólnego za dużo z odsłuchem, jak i wyciągnięciem wniosków, które niestety YouTube, jak dobrze wiecie, YouTube niestety, ale ma to do siebie, że zaniża dość mocno jakość i filmową, wideo, jak i audio. Poza tym też nagrywam, czym nagrywam, to jest telefon, więc tutaj nie będzie rewelacji, chociaż taki dość, dość, dość dobry ten telefon, ale no cóż, tak to właśnie wygląda. To by było na tyle. Dzięki śliczne za uwagę. Trzymajcie się. Na razisko i hej.